Cześć, witam na kanale Zacny Umysł. Dzisiaj zaznajomię Was z tematem dodawania ułamków. Zaczynamy. Weźmy sobie na początek taki przykład. jeden plus jedna druga to się równa. Do liczby jeden dopisujemy jedną drugą, otrzymujemy jeden i jedna druga. Następnie weźmy sobie liczbę dwa plus ułamek pięć drugich. To się równa. dwa przepisujemy plus z pięć drugich wyciągamy całości, otrzymujemy dwa i jedna druga, to się równa. dwa plus dwa daje nam cztery, jedną drugą dopisujemy, otrzymujemy cztery i jedna druga. Następnie bierzemy sobie ułamek jedna druga plus dwie czwarte. Jedną drugą przepisujemy, plus dwie czwarte można skrócić, dzieląc licznik i mianownik na dwa. dwa podzielić na dwa daje nam jeden, cztery podzielić na dwa daje nam dwa. To się równa, liczniki do siebie dodajemy, mianownik przepisujemy, otrzymujemy dwie drugie. Po skróceniu na dwa daje nam to jedną pierwszą, a to się równa jeden. W następnym przykładzie mamy jedną piątą plus dwie trzecie. Aby to rozwiązać, wymnażamy przez siebie mianowniki, czyli pięć razy trzy. Jeżeli mianownik zwiększyliśmy trzy razy, to licznik też zwiększamy razy trzy, czyli piszemy w liczniku jeden razy trzy plus mianownik pozostawiamy dalej bez zmian, czyli trzy razy pięć, a w liczniku piszemy dwa razy pięć, bo mianownik zwiększyliśmy pięciokrotnie. To się równa jeden razy trzy daje nam trzy, w mianowniku mamy pięć razy trzy, czyli piętnaście, plus dwa razy pięć daje nam dziesięć, w mianowniku piętnaście, to się równa. Dajemy wszystko pod jedną kreskę ułamkową, czyli trzy plus dziesięć, a w mianowniku piszemy piętnaście, to się równa trzynaście piętnastych. W kolejnym przykładzie mamy trzy i sześć dziewiątych plus pięć i cztery dwunaste, to się równa. Jak łatwo możemy zauważyć, przy liczbie trzy mamy ułamek sześć dziewiątych, który możemy skrócić na trzy. sześć podzielić na trzy daje nam dwa, dziewięć podzielić na trzy daje nam trzy. Plus pięć przepisujemy, cztery dwunaste możemy skrócić. cztery podzielić na cztery daje nam jeden, dwanaście podzielić na cztery daje nam trzy. Zauważamy, że mamy tutaj teraz już wspólny mianownik. Dodajemy więc liczby do siebie. trzy plus pięć daje nam osiem. W liczniku piszemy dwa plus jeden, w mianowniku trzy. To się równa.
osiem przepisujemy, dwa plus jeden dodajemy, daje nam trzy. Mianownik pozostaje bez zmian, czyli trzy. trzy trzecie to jest jeden. osiem plus jeden daje nam dziewięć. W ostatnim przykładzie mamy jeden i jedna druga plus dwa i dwie trzecie plus trzy i trzy czwarte. To się równa. jeden przepisujemy i teraz musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. Dla liczb dwa, trzy i cztery wspólny mianownik to jest liczba dwanaście. Aby uzyskać w mianowniku liczbę dwanaście, liczbę dwa musimy pomnożyć razy sześć. Mnożąc liczbę dwa razy sześć w mianowniku, licznik też musimy pomnożyć razy sześć, czyli jeden razy sześć. Plus liczbę dwa przepisujemy, w mianowniku piszemy trzy razy cztery, aby uzyskać dwanaście. W liczniku dwa razy cztery, ponieważ zwiększyliśmy mianownik też razy cztery. Plus trzy przepisujemy, w mianowniku cztery razy trzy, w liczniku trzy razy trzy. To się równa. jeden przepisujemy i wymnażamy. jeden razy sześć w liczniku to jest sześć, dwa razy sześć w mianowniku to jest dwanaście, plus dwa przepisujemy, w liczniku dwa razy cztery to jest osiem, trzy razy cztery w mianowniku to jest dwanaście, plus trzy przepisujemy, trzy razy trzy to dziewięć, cztery razy trzy to dwanaście. To się równa. Liczby do siebie dodajemy. jeden plus dwa plus trzy równa się sześć. Liczniki dodajemy. sześć plus osiem plus dziewięć równa się dwadzieścia trzy. Mianownik pozostaje bez zmian, czyli dwanaście. Wyciągamy teraz z całości z ułamka dwadzieścia trzy dwunaste. To będzie jeden, czyli sześć plus jeden daje nam siedem i zostaje nam jedenaście dwunastych.
Chcesz wiedzieć więcej? Subskrybuj i bądź na bieżąco, a jeśli masz jakieś zaległości, zajrzyj do poprzednich filmów. A tymczasem przybijam piątkę i łapka w górę. Na razie.